Zagłusza mojego KTM-a! Ała. Dobra, gaś. Nowa klamka.
Nie trzymaj to, kurwa.
A jak ty to zrobiłeś w ogóle? Co się stało?
Nacisnąłem! Gdzieś tu mi kurwa spadło.
Ładny chrzest przeszedłeś, ty. Od razu takie brzydkie słowa. Takie brzydkie słowa w takim wieku. Spójrzcie, co się dzieje. Pokaż.
Amelinium. I chuj.
Spawaliśmy dzisiaj.
No. Co, będzie trzeba drugi raz podjechać.
Nie, no już nie ma co tego spawać.
Nową trzeba kupić.
Nową klamkę. Ale pokaż mi to. Jest klasyczna klameczka. Będzie w tym, w Białobrzegach, spokojnie.
Trzeba kurna jechać do Begów. Co mam powiedzieć? No nabyłem nowy sprzęt. Honda CR 125.
No.
W dobrych pieniądzach.
Ale niestety tutaj śmy latali dzisiaj.
Tak ostro, zbyt ostro.
Iśmy tutaj coś tam delikatnie jednakśmy coś rozwalili.
No co, będzie trzeba zainwestować w nową i jazda dalej enduro.
A spawanie 30 zł, bo już dzisiaj była spawana.
Ale to nie ma sensu, trzeba nową kupić.
Dobry. Dasz teraz suba, a ja zrobię dla ciebie łutututu z ogniem, dobra? Czyli klikaj suba, a ja robię łutututu z ogniem. 3, 2, 1. O, subskrybujesz, piona. Widzieliście łutututu z ogniem? Siemano, krówko. Krowy i konie są złe zwierzęta. No i co? Tak sobie wygląda, moi drodzy, bunkier w środku. Mam nadzieję, że coś tu widać. Jak nie widać, no to co? Nie ma tu nic ciekawego. No. Bunkier jak bunkier. Ciekawsza jest jego historia. Zobaczcie w ogóle, jakie to ma ściany.
Na początek na łatwiejszych spróbuję. Na tamtego się nie porywam, bo tamten to wiecie co to znaczy. O! Gnój tam wysypali. Ojej. Już nie będzie podjazdów tutaj. Gnój zasypali, ajajaj. Dołek wykopany. Niedobrze, lecimy na małe. Na jedynce. Tak było ciężko.
W te śmieci?
Jezu, teraz weź to pchaj, człowieku. Tylko ciekawe, czy cała opona nie poszła.
Nie dojedziesz jakoś?
Nie, w koło rozwalę. Właśnie tak dziwiłem, że on tańczy pięknie.
A u mnie jak?
Jest. Dobrze, że flaka, nie, że mi łożyska nie wybiło. No to...
Ale żeś mnie sypnął, mistrzu.
Teraz? Czy kiedy? A, tam.
Tak, na klatę przyjęłem.
Ty pierwszy raz w życiu flaka mam.
Zakładam już.
Flaczka sobie złapałem. Przyjemnie, nie? Muszę teraz pedałować do domu.
Tak.
Wow, ale nas miotał. Wykorzystujemy podjazdy, bo karta pamięci nam świruje. I co chwilę błąd wywala. Chodzi parę minut i papa. Dlatego zobaczcie. Dawaj pierwszy. Ale pięknie. Dobra, ciśnie. A, stary. Kurde. Mam nadzieję, że się wróci, mistrzu. Ja troszeczkę głupa przyrżnąłem.
Więc prawie sobie napęd rozwaliłem. Super. Jakiś gościu tu się zabawił. Człowiek kulturalnie crossem jedzie sobie poryć glebę. A tu co?
Gówno.
No. To znaczy nie, już widziałem się.
Także no.
Także ten. Robimy sobie... No dobra, foteczkę to zaraz. Już jak skończymy film. Pomnik przyrody, zaraz wam tu więcej o nim coś powiemy, nie? No to jest jeden z największych dębów. Nie wiem, czy nie największy dąb w okolicy. Pomnik przyrody, dąb przy Pułkowie imienia Tadeusza Kościuszki. Koniec.
Hold me close till I get up. Time.
To pierwszy epizod wędrówki po złoto, więc przygotuj ziomów i wbijaj na tuba. Ja wiem już, że masz mnie za człowieka z flotą, lecz prawda jest taka, że piję po klubach. Nie jestem raperem, lecz chciałbym to zmienić, bo wnosiłbym więcej niż iloczyn szóstek.